Cześć! Dzisiaj opowiem Wam nieco o lornetkach. Wiele osób pyta, jaki kupić teleskop do obserwacji nieba. Jednak na sam początek przygody z niebem, z gwiazdami, sugeruję nabycie lornetki. Jest to prosty w użyciu przyrząd optyczny, nie wymagający żadnych przygotowań. Wystarczy przyłożyć do oczu i patrzeć. Budowa lornetki jest dość złożona. Stworzą ją dwie małe lunety, połączone równolegle, a w środku, wewnątrz tych lunet znajdują się pryzmaty, dzięki którym nie jest ona tak długa, jakby to wynikało z własności optycznych obiektywów, a poza tym obraz oglądany w lornetce jest ziemski, czyli nieodwrócony do góry nogami. Każda lornetka ma nadrukowane parametry będące parą liczb oddzielonych znakiem X, na przykład dziesięć na pięćdziesiąt albo osiem razy czterdzieści dwa lub, lub podobne. Pierwsza liczba oznacza powiększenie kątowe lornetki, czyli mówi, ile razy obraz jakiegoś oddalonego obiektu jest powiększony względem tego, co widzimy gołym okiem. Czasem używa się określenia przybliżenie, ale to jest potoczne sformułowanie i nie radzę go stosować. Po prostu powiększenie kątowe. Drugi parametr to średnica obiektywów lornetki, wyrażona w milimetrach. Im więcej, tym lepiej. W przypadku zastosowań astronomicznych powinna ona wynosić co najmniej pięćdziesiąt milimetrów. Obiektywy oczywiście to te so- większe soczewki, które mamy z przodu, a te soczewki, w które patrzymy, nazywamy okularami. Jaką lornetkę kupić? No właśnie, najbardziej polecaną w astronomii lornetką jest taka o parametrach dziesięć razy pięćdziesiąt, co oznacza powiększenie dziesięć razy i średnicę obiektywu pięćdziesiąt milimetrów. Odradzam lornetki z powiększeniem zmiennym, tak zwane zoomy, gdyż nawet te, które mają powiększenie zoom dochodzące do trzydziestu do pięćdziesięciu razy, yy, mają słabej jakości obraz i niewiele się da przez nie zobaczyć tak naprawdę. Warto przed zakupem iść do sklepu i przymierzyć lornetkę do oka, żeby zobaczyć, czy właśnie dobrze leży przy oku. Ma to znaczenie na komfort obserwacji, nie tylko astronomicznych. Parametrem, o którym być może zapominamy, a mającym znaczenie dla osób noszących okulary korekcyjne, jest odsunięcie źrenicy wyjściowej, po angielsku eye relief. Mówi on, ten parametr, jaka jest maksymalna odległość od okularu, w której widać całe pole widzenia lornetki. Dla ludzi właśnie noszących okulary korekcyjne powinna ona wynosić około szesnaście siedemnaście milimetrów co najmniej.
Lornetka, mimo iż jest znacznie mniejsza od teleskopu, ma sporo zalet, gdyż pozwala swobodnie patrzeć obuocznie, ma duże pole widzenia, około pięć stopni, mniej więcej, a obraz jest nieodwrócony do góry nogami, w przeciwieństwie do teleskopów. Lornetkę z tych powodów znacznie łatwiej nakierować w interesujące nas miejsce na niebie i do wyszukiwania tych najciekawszych obiektów nocnego nieba można posiłkować się już mapą obrotową nieba, na której są one zaznaczone. Warto podeprzeć lornetkę na statywie lub choćby na jakimś kiju, aby zmniejszyć drgania rąk. Większość lornetek posiada wejście statywowe, zwykle w tym miejscu, do którego można przykręcić specjalny adapter, no i całość można przykręcić i zamocować na statywie fotograficznym. Oglądając niebo przez lornetkę, oczywiście nie spodziewajmy się fantastycznych widoków galaktyk, mgławic, gromad gwiazd. Niemniej jednak lornetka zaraz po mapie nieba pozwala nam oswoić się z niebem właśnie. Ponadto pokaże mnóstwo szczegółów na Księżycu i rozpoznanie wszystkich kraterów i innych obiektów dostępnych w lornetce może zająć nam nawet rok. Lornetka ma też tą zaletę, że można ją włożyć do plecaka i oprócz zastosowań astronomicznych pozwala podziwiać widoki naziemne. Ten filmik nie wyczerpuje oczywiście wszystkich informacji związanych z lornetkami, dlatego też śledźcie nasz kanał na YouTubie. Cześć!